Cześć, tu Sławomir z kanału Filipiny, moja historia. Dzisiaj przyjechaliśmy rozerwać się trochę na plażę do Serocka. Słuchajcie, wczoraj mieliśmy spotkanie w filipińskiej restauracji w Warszawie. Spotkaliśmy się z moim widzem i jego partnerką, Filipinką. Bardzo pozdrawiam Roberta, bo zaprosił nas na to spotkanie. Miło spędziliśmy wczoraj czas. Nawiązaliśmy nową znajomość, że tak powiem. No i miejmy nadzieję, że będziemy tą znajomość ko- kontynuować. Pozdrawiamy ich bardzo. Mieliśmy parking zająć blisko plaży. Nie było miejsc. Żona pilnowała mi wolnego miejsca, bo znaleźliśmy. Ja poszedłem po samochód, ale ktoś nam miejsce z powrotem zajął. I musieliśmy szukać nowego.
Ja wiem, to jest
Ale udało się. Żona mi tu tłumaczy, że Oliwia płakała, nie dała jej pilnować miejsca, bo taty nie było.
Ano?
Tak, Oliwka?
Ale mama nie miło kochana.
Oliwka lubi cię, jak my raz, lubi, jak my razem we trójkę jesteśmy. Oliwka, uważaj. Już jesteśmy blisko plaży.
Plaza.
Byliśmy tutaj w tamtym roku troszeczkę. No i tu jest takie najład- najlepsze miejsce dla dzieci, żeby się dzieci popluskały trochę pod prysznicem, ale chyba prysznic dzisiaj zamknięty.
Do, do go come back tutaj, tak? One year?
No, ale nic, odpoczniemy sobie trochę. Prosto, prosto tutaj.
Otwarte, ale. O, tutaj, o, zobacz.
Straight. Przyszliśmy na plażę. Oliwia już się zamoczyła sobie nogi, ale szkoda, że prysznic jest zamknięty. <laughs> Bo Oliwia by się pluskała pod prysznicem. Pewnie jeszcze nie sezon i dlatego nieczynny. Ale cóż, i tak fajnie, trochę się pomoczy. Oliwia lubi. Oliwia, chodź tu.
Przyjechaliśmy tu dzisiaj, żeby Oliwia miała frajdę po prostu, bo siedzi cały czas w domu. Musi od czasu do czasu gdzieś wyjść. No i dzisiaj w niedzielę po południu mamy trochę czasu, więc przyjechaliśmy tutaj sobie odpocząć na chwilę. Krótko, ale nie jest od domu tak daleko, bo trzydzieści kilometrów. Jeszcze nie jest to pełnia sezonu, ale warto było przyjechać. Żona też lubi po prostu nad wodą poprzebywać sobie. A tu jest fajne miejsce. Niezbyt jeszcze zatłoczone, bo w sezonie na pewno będzie więcej. Ale jest super. No, pluskajcie się, pluskajcie. Oliwia szczęśliwa, tak? W tamtym roku, jak to była pod prysznicem, to tak długo siedziała w wodzie, że aż jej zęby szczękały z zimna. Mam nadzieję, że dzisiaj tak nie będzie.
Jump, jump, jump. Like, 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 jump, jump.
Minet już pływa. <laughs> Zobacz, Oliwka. Oliwka. Mama pływa, widzisz? <laughs> Zobacz, zobacz. Looking. Minet mówi, że woda jej gównem śmierdzi. <laughs> Ja mówię, to nie problem. Nic się nie stanie, jak i pośmierdzi. Ja tam nic nie czuję, ale ona coś czuje.
Kita mo, sir, sir, mo, beautiful sea. Tutaj, oya, finish shower, sila tutaj pamilya. Tutaj, like, dlaczego tutaj ko na i-shower rasim duck?
No, <laughs> duck tutaj live swimming.
Yes, yes, swim potem duck <laughs> razem lubić pomóc. <laughs>
Nic, ale ważne, że Oliwia jest szczęśliwa, że się bawi w piasku, w wodzie i nie chce wychodzić.
Yeah, I smelly.
Kupiliśmy sobie frytki na przekąskę przy plaży. Tak, Oliwia lubi frytki. No. I spę- miło spędzamy przynajmniej czas. Dobra, Oliwka? Smakuje? Smakują frytki?
Ja mam tata lubi cola.
Minet mówi, że boli ją noga. Nocami ją boli. Mówi, że leczy się błotem. Robi sobie okłady błotne. To nie, to nie drink, nie drink. Kupiłem jednego loda i jedną rurkę z kremem. Ale Oliwia nie jest zainteresowana jedzeniem ani lodem, tylko lubi siedzieć w wodzie. No. Nie lubisz loda?
Nie interesuje.
Hmm, na koniec tego filmu chciałem powiedzieć tak. Materiał do tego filmu nagrałem w niedzielę, ale w niedzielę nie miałem czasu, kiedy tego już wrzucić. W poniedziałek i wtorek też nie było czasu, bo całe dnie pracowałem. Dopiero dzisiaj wrzucam ten film. Dziękuję, że chcieliście to obejrzeć. Jak wiecie, jestem youtuberem amatorem, a nie zawodowcem. Także brakuje mi na to czasu, także musicie to zrozumieć. Jeszcze raz przepraszam, że tak rzadko nagrywam. Postaram się, jak będę mógł, nagrywać częściej. To wszystko, co chciałem powiedzieć w dzisiejszym filmie.